Czy otworzy mi pierwsza miłość?
Sponsorem programu był właściciel marki Florina.
Sponsorem programu był producent leku Dexapico dla dzieci. Dexapico. Lek na męczący, suchy kaszel.
Na program zaprosił jego sponsor Provident, firma udzielająca pożyczek z doradcą i przez internet.
Dzisiaj wieczorem w Polsacie o dwudziestej piątej komedia romantyczna w gwiazdorskiej obsadzie Planeta Singli. Jak odnaleźć miłość w sieci. A o dwudziestej trzeciej Martin Lawrence w Diamentowej aferze. Sprawdzimy, czy pod latarnią faktycznie jest najciemniej.
Już za chwilę Mikołajkowy blok reklamowy.
Oglądajcie i pomagajcie. To prosty gest.
Im więcej nas będzie przed telewizorami, tym więcej zbierzemy pieniędzy na leczenie dzieci w całej Polsce.
Zostańcie z nami, nie odchodźcie od telewizorów.
Zaczynamy!
Poproszę autograf.
Z dedykacją?
Tak. Mamo, zobacz, jaki będzie super prezent dla taty. O nie, internet nie działa.
A u mnie działa.
A co masz?
Plusa na kartę.
Starter Plusa poproszę.
czterysta giga najszybszego internetu w prezencie na start.
Dla kogo dedykacja?
Dla najlepszego taty.
Od Karola.
I od Maćka.
A pan to chyba rezerwowy. Mamo!
Na święta w Plusie na kartę. Prezenty na start. czterysta giga najszybszego internetu i rozmowy bez limitu. Plus.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mama zawsze mówiła, że warto próbować.
Uda się, Karolku.
I się udało. Z najlepszego polskiego ziarna powstała mąka Polka. Mąka, jakiej jeszcze nie było. Z nią uda ci się wszystko, na co masz w życiu apetyt.
Mąka Polka. Uda się.
Mamo, dziękuję.
Wy też tak macie, że jak słyszycie tę piosenkę, to myślicie o rany, prezenty.
No to prezenty pan już ma. Światłowód, telewizja z Disney Plus od dziewiętnastu złotych miesięcznie przez cały rok po rabatach oraz H B O przez dwa miesiące.
O rany, prezenty.
Już są.
Mikołaj położy pod choinką?
O rany, choinka.
W Polsat Box są najlepsze prezenty. Telewizja z Disney Plus i Światłowód Plusa razem od dziewiętnastu złotych miesięcznie przez pierwszy rok po rabatach. I jeszcze H B O i H B O Max na dwa miesiące w prezencie.
Stwórz swoje miejsce na ziemi. Z najwyższej jakości urządzeniami akumulatorowymi Stihl. Tylko u dealerów Stihl.
A gdybym tak do pakietu Światłowód dodała Disney Plus i telewizję cztery K, a do tego to wszystko na start, bez opłat.
Netia, zejdź na ziemię.
Na ziemię? Netia jestem, bogini nieziemskiej rozrywki. Z internetem przyszłam i telewizją.
Pakiet Światłowód z Disney Plus i telewizją cztery K na start trzy miesiące bez opłat, a potem tylko siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Netia.
Oglądając, pomagasz podopiecznym Fundacji Polsat. Dziękujemy.
Kiedy byłeś piękny i młody, nie jeździły jeszcze elektryczne samochody, a ty jedź, jedź, jedź elektrykiem jak my. Jesteś numer jeden na buspasie, darmo parking, kiedy już po trasie. A ty jedź, jedź, jedź elektrykiem jak my. Jak
Chcesz jeździć elektrykiem jak my?
Wejdź na e mobility kropka v w f s kropka p l.
A ty jedź, jedź, jedź elektrykiem jak my.
O, Yellowstone! Kevin Costner na koniu broni swojej ziemi przed...
Wszystkimi.
O, wow! Super Mario! Wahoo! Sylvester Stallone! Ręka w rękę z mafią w Tulsa King!
Czyli masz mnie za gangstera?
Tak! Transformers! Skąd wzięli ogromnego metalowego goryla?
Seriale na wyłączność. Filmowe hity. Sky Showtime.
W te święta życzę wam, żebyście o, <laughs> dostali górę prezentów od innych i jeszcze więcej dawali ich bliskim.
Dobrego humoru nie tylko od święta i tyle samo świętego spokoju.
Przyjaźni na zabój, miłości po kokardę i wszystkiego, co najpiękniejsze.
Uśmiechu. Dużo, często, bez powodu. Albo z powodu jakiegoś pięknego prezentu.
Apart. Prezentami zaczaruj święta.
Opowiem wam, opowiem wam o starym telefonie, co znalazł się na samym dnie, w kuferku na balkonie. Ucieszył wszystkich jeszcze raz, że jest coś wart w świąteczny czas. Niech nas dobra sieć łączy. Przynieś stary telefon do sklepu T-Mobile i wesprzyj z nami szlachetną paczkę. Podarujmy razem nawet milion złotych.
Iza, pracujesz w recepcji przychodni, stykasz się z różnymi wirusami i nie chorujesz. A mnie tylko przewieje i od razu infekcja. Jak ty to robisz?
Stosuję witaminę C.
Witaminę C?
Tak, ale lek.
Ascorvita to lek, który zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C. Bierz przy pierwszych objawach przeziębienia i grypy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ascorvita. Dostępna tylko w aptece.
I'm driving home for Christmas. Oh, they can't wait for me to fix this. I've tried for so long, but no one seems to care. I sing the song, 'cause this is so unfair.
Ty dbasz o swoich bliskich, a my zadbamy o Twoją technologię. MediaMarkt.
Oglądając Mikołajkowy blok reklamowy, pomagasz podopiecznym Fundacji Polsat.
Pieniądze nie kupują rzeczy. Najlepsze momenty tworzymy sami. P K O Bank Polski. Dzień dobry.
Jak zachować spokój w święta? Zacząć przygotowywać kolację rano. Zapakować prezenty wcześniej. Zapewnić gościom rozrywkę.
Ciszej tam!
Nie no, z tą rozrywką to się nie uda.
Oczywiście, że się uda. Na święta mamy rozrywkę dla wszystkich. Super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie.
Wujku, włączysz grę? Areczku, włącz film.
I wszyscy są zadowoleni.
W Play na święta super szybki światłowód i telewizja na rok w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Święta spędzaj z przyjemnością, wedelelelelelelel. Weź dla siebie i daj gościom, wedelelelelelelel. Pierwsza kostka już na niebie, wedelelelelelelel. Prezent dla mnie i dla ciebie, wedelelelelelelel.
W te święta podziel się czekoladową przyjemnością z bliskimi. Wedel. Z przyjemnością.
Wróć!
Dzięki Alior Pay wydane pieniądze wracają na Twoje konto, a Ty możesz wydać je jeszcze raz. I mieszkanie opłacone, i marzenie spełnione.
Z Alior Pay cofniesz transakcję za darmo na trzydzieści dni i otrzymasz do tego konto i kartę za zero złotych przez rok.
W Alior Banku wiemy, że czasem dobrze jest móc powiedzieć wróć.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania siedem i dziewięć dziesiątych procent. Alior Bank.
Według ekspertów nawet dziewięćdziesiąt procent Polaków może mieć niedobory witaminy D.
Skąd wiesz, czy twoja rodzina przyjmuje odpowiednią dzienną dawkę witaminy D? Wypróbuj Vigantol, witaminy D trzy w kroplach z możliwością dopasowania dawki do czterech tysięcy jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie odpowiedniej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę o Vigantol. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Pomagamy sportowcom osiągać ambitne cele. Pomagamy młodzieży rozwijać talenty. Pomagamy klientom przełączyć się na biznes bez papieru. Pomagamy uchodźcom odnaleźć dom. Pomagamy planecie, aby wszystkim żyło się lepiej. Pomagajmy razem. Asseco. Technology for Business. Solutions for People.
Kochani, dziękujemy, że jesteście z nami.
Najlepszy sposób na spędzanie zimy to spędzanie jej razem. Rozegrajcie ją po swojemu, wybierając swój ulubiony wariant burgera Drwala.
Umieść artykuł w strefie pakowania. Umieść artykuł w strefie pakowania. Umieść artykuł w strefie pakowania. W strefie pakowania znajduje się artykuł, który nie powinien się tam znaleźć.
A w mBanku z technologią nie trzeba się siłować, bo jest zaprojektowano po ludzku, by dawać Ci wsparcie, a nie utrudniać. mBank. Technologia do usług.
Pierwszy zestaw gotowy!
Kto pierwszy, ten lepszy.
Ty też złap pysznego hot doga z aromatyczną kawą w zestawie za jedyne dziesięć złotych z aplikacją Orlen Witaj.
Emocje wywołują zmarszczki? I co z tego? Nivea Q dziesięć Serum wypełniacz zmarszczek z koenzymem Q dziesięć i peptydami Bioxifil już w pięć minut redukuje drobne zmarszczki, a z czasem też głębokie o pięćdziesiąt procent. Nowość Q dziesięć Serum precyzyjny wypełniacz zmarszczek. Od Nivea. W tym wyjątkowym czasie podaruj bliskim zestawy świąteczne Nivea i pielęgnuj magiczne chwile.
Spokojnie. Wszyscy bezpieczni. Ktoś mi dobrze podpowiedział, żeby zmienić opony.
Zadbaj o bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i kup opony na zimę.
Oglądając pomagasz podopiecznym Fundacji Polsat. Dziękujemy.
W Liptonie tworzymy herbatę z naszymi najwyższej jakości listkami z herbacianych ogrodów w Kenii, aby powstała herbata Lipton Yellow Label o aksamitnym smaku z aromatyczną nutą. Ciesz się aksamitnym smakiem Lipton Yellow Label.
Nasz kujawski olej z pierwszego tłoczenia. Podkreślamy. Z pierwszego tłoczenia. Kto stosuje w kuchni, ten zaraz docenia. Użyj kujawskiego z tłoczenia pierwszego. Nie masz w kuchni nic lepszego.
Ciocia Basia?
Tomek!
Synek? Co za przypadek?
Nie ma przypadku.
Są tylko promocje. Drażetki Milka Secret Box za cztery pięćdziesiąt przy zakupie dwóch sztuk z żabką i żelki Zozole za trzy dziewięćdziesiąt przy zakupie dwóch sztuk z żabką. Żabka, uwolnij swój czas.
Kiedy kochamy, to całym serkiem. I bierzemy sobie do serka to, co najlepsze. Tego najprawdziwszego serka. Z krówką. Od nas, od mleczarzy. Rolmlecz. Z sercem do serka.
Proszę cię, nie płacz więcej. Nie mogę z tobą. Nie, nie, ty kochasz Jose. Proszę, nie zostaw.
Wzruszające, nie? Nie. Ostre.
Oglądamy, przekąszamy. Tarczyński Kabanosy Extreme. Ekstremalnie ostre.
Pomaganie ma wiele twarzy. Szczere, dziecięce uśmiechy.
That's great.
Najbardziej magiczne
Dzięki.
słowa. Proste sposoby na liczby. Najmniejsze nawet gesty. Pomaganie ma wiele twarzy. Sprawdź, jak Santander Bank Polska może pomóc tobie.
Siemanko!
Ho, ho, ho!
Świąteczna niespodzianka!
I świąteczny hit!
Świąteczny hit to nasze dwa abonamenty w cenie jednego! Top na liście prezentów!
Co to za kawałek?
Co ty, Filip? Z choinki się urwałeś? Chyba on.
Szukamy prezentów.
Dalej macie tę mistrzowską ofertę?
Serwujemy prosto pod choinkę.
Ej, to jest mój tekst.
Wiem.
W te święta Plus najlepszy pod choinkę. Dwa abonamenty w cenie jednego już od pięćdziesięciu dziewięciu złotych miesięcznie. Plus.
Z całego serca dziękujemy Wam, że byliście z nami.
Wydarzenia. Najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce.
Dorota Gawryluk, witam Państwa w tym wyjątkowym dniu.